Cześć! Ja jestem Inar, a to jest już drugi odcinek z, ze startowych domów w Minecrafcie. Okej, pierwszym domkiem jest domek na biomie dżunglowym. Znajdujemy sobie dwa drzewa, takie duże, dosyć blisko siebie i tworzymy sobie coś jakby elipsę. Dalej wypełniamy, wypełniamy podłogę dżunglowym drewnem i tworzymy podpory pod dach. No i cóż, i zabieramy się za budowę bardzo prostego dachu. Z drugiej strony również wykańczamy dach, a ja zaraz zabiorę się za zrobienie schodków, tak żebyśmy mogli sobie do tego domku wejść. Okej, schodki mamy zrobione, dodajmy jeszcze kilka płotków i zróbmy jeszcze coś bardziej pod fizykę, czyli podporę, żeby nam się to wszystko nie wywaliło. I tak oto prezentuje się nasz pierwszy startowy dom na biomie dżunglowym. Okej, drugą propozycją na startowy dom jest e, na biomie lodowym, tak? Ice Peak to się chyba nazywa. I cóż, wystarczy sobie znaleźć dosyć dużą bryłę lodu i wydrążyć w niej dziurę, nadać kilka detali, bo właściwie na tym biomie dom mamy już zrobiony. Ja dodaję sobie kilka detali, ale wy nie musicie. Moim zdaniem wygląda to fajnie. Okej, ostatnią już propozycją na startowy dom jest e, domek w biomie... Nie wiem, jak to się nazywa, to jest brzozowy las bodajże. I używamy materiałów jedynie z brzozowego lasu. Czasami w takim lesie możemy znaleźć zwykłe drewno, więc tego też użyłem. Dom na bazie kwadratu. Z każdej strony okna, a z jednej drzwi. I znowu bardzo prosty dach.
Obwódka dachu ze zwykłego drewna, a sam środek już z brzozowego. Może z zewnątrz wygląda troszeczkę jak bunkier, jednak w środku jest naprawdę przytulnie. I cóż, w tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć!